Witajcie kochani w kolejnym odcinku Dekoracje do Twojego domu i zapraszam na dekorację wielkanocną. Byłam przed chwilą na dworzu, żeby zasadzić moje, jak one się nazywają? Przebiśniegi. Tu nasypałam do nich ziemi. Przyniosłam troszeczkę mchu z mojego ogrodu, niestety, bo mam. I próbuję teraz tutaj tak fajnie tak zrobić, żeby tej ziemi nie było widać. To są takie brudy trochę, no ale to już z tym możemy żyć. I teraz mam takie drzewo mi się za-, zasadziło i tak dałam mu, tak dałam mu wolność, żeby sobie rosło, ale teraz mi zaczęło przeszkadzać. Moim zdaniem jest zbyt długie. I obcięłam to drzewo, ale ono już się tak zakorzeniło, że nie ma szans, żeby je wyplewić, więc y, niestety je mam teraz. I nie wiem, co tu robię, ale tak myślałam sobie, żeby i dłuższe patyki położyć, i krótsze, żeby tak się trochę działo. Tylko wiecie, jak ja tutaj mam ten mech, to tak mi ciężko przebić się. Ten jest już za chudy ten patyk, dlatego zrezygnuję i wezmę kolejny. I wiecie co? To drzewo odbiło mi na nowo i teraz takie suche, takie sucholce, nie wiadomo co to jest. Ani to patyk porządny, ani taki, takie jakieś to byle jakie. No i postanowiłam sobie poucinać i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ja nie wiem, tak sobie, tak sobie po prostu robię, żeby się coś działo. Ale kolor moim zdaniem jest bardzo fajny. I zobaczymy. Jak nie będzie tak... O Boże. Oni znowu tam drą się do tego komputera.
Także tutaj robimy takie coś, co nie wiem co to jest, ale po prostu żeby coś się działo. A widzicie, z patyków można zrobić takie coś, także fajnie. Mi się podoba ten strasznie zielony kolor, bo on yy, jest taki troszeczkę inny zielony, no nie? Taki niby zielony, ale a niby nie zielony. Tutaj jeszcze chyba jeden. Cyknę. Du, du, du. I myślę, że to jest jak na razie to, ale nie całkiem, bo my musimy jeszcze tutaj coś dołożyć, żeby się działo bardziej. Tu znowu mam te, ale to będzie za żółto, to już nie pasuje moim zdaniem. Tutaj mam, patrzcie, jakie fajna zielona wstążeczka, także w sumie by pasowała. Spójrzmy, czy to będzie tak. Nie. Nie będzie. Tutaj znalazłam takie bardzo ładne jajka. Bym chciała je wykorzystać. Wyciągnęłam sobie zwykły talerz, na którym jemy, dlatego, dlatego że jest mi potrzebny do, żeby była jakaś podstawa biała do, do tych białych kwiatek. Dlatego mi się wydaje, że tak jest ładnie. I przymocowałam tutaj na tym patyku, zawiązałam na sznureczku, bo ten zajączek jest w ogóle na sznureczku i tak ten sznurek wisiał. Także zawiązałam go na kilka razy na ten tutaj patyk i on się tutaj trzyma, ten zajączek. On ma troszeczkę inny kolor niż typowo doniczka, ale mi to nie przeszkadza. I teraz wezmę sobie i chciałabym zrobić... Och, Oska krzyczy mocno tam. E, chciałabym teraz zrobić y, taki mały z dyngusa y, wianek. Nie wiem, czy mi się uda, no ale zobaczymy. Bo nie chcę tak... A może tutaj naokoło. W sumie może być troszkę, tylko żeby był na osi tego talerza. Także pleciemy.
Tak jak powiedziałam Wam wcześniej, u nas już jestem myślami na Oliwerka konfirmację. Zajrzę do telefonu, czy się nagrywa? Nagrywa. Bo Oliwerek będzie miał konfirmację już teraz w... No i taki może być, tylko większy. W... Jak to się nazywa? Ten miesiąc? Kwiecień, w kwietniu. I kupiliśmy już mu ubranie na konfirmację. Brakuje mu tylko jakiejś kurtki, bo on nie chciał. Tutaj się ubierają chłopaki do konfirmacji tak po męsku. Mają po prostu ten garnitur i spodnie takie eleganckie. Oczywiście nieraz tam sobie tak mieszają, że tam nie musi być garnitur elegancki, ale tam podkoszulek, jakaś y, fajna marynarka albo, albo marynarka i koszula, albo jakieś zwykłe spodnie i marynarka, tak wiecie. A Oliwerek sobie wybrał y, kamizelkę do koszuli i spodnie, ale nie chciał y, tej marynarki. No i on chce taką zwykłą kurtkę. Także musimy mu kupić. I tu jest taka tradycja, że ubierają sobie, że, chłop, że cała klasa, bo są oczywiście i katolicy, i protestanci, ale cała klasa po, po konfirmacji, dla protestantów konfirmacja jest, a dla katolików jest przyjęcie, tak jak każdy o tym wie, nie? Także tak to wygląda. O, tu położę te jajka. I oni mają wtedy taki fest jakby, i to się nazywa Blue Monday, a Blue Monday to znaczy, że to jest niebieski poniedziałek i w ten niebieski poniedziałek cała klasa, i protestanci, i katolicy mają właśnie ten fest i to jest, zależy co sobie wykupią. My rodzice wykupujemy, bo nasi chłopcy chodzą do prywatnej szkoły, ale normalnie y, y, dzieci, które chodzą do państwowych szkół, to albo rodzice płacą, ale przeważnie używają własnych pieniążków, które dostają na konfirmację y, i używają je do y, na przykład parku, atrakcji albo do jakichś klubów, gdzie się gra, albo do restauracji i cała klasa idzie i się tam fajnie mają taki nastrój i się tam fajnie bawią i wygłupiają. Także na ten Blue Monday, na ten niebieski poniedziałek jest też potrzebny strój, o którym Wam zaraz powiem. Właśnie widzę tą dekorację już tu przy Was i ją teraz Wam pokażę z bliska.
O, widzicie, jest tutaj zamontowany ym, zajączek, tak troszeczkę widać, no ale bez przesady, to jest tylko dekoracja, to nie jest jakieś, to jest domowej roboty i tu mam takie prześliczne jajka, które kupiłam, nie wiem gdzie, ale pewnie wielka przecena była, skoro ja kupiłam, bo ja kupuję tylko jak są okazje i to mnie wtedy rajcuje, że dużo nie wydałam, a fajnie wygląda, wiecie. Ym, właśnie to jest ta dekoracja i no moim zdaniem też to jest doniczka, której i używałam do dekoracji w Bożego Narodzenia. Teraz używam do wielkanocnej dekoracji. W lato będę pewnie kwiata tam jakiegoś miała. Talerz, którym, na którym w sumie jemy. Mały taki tutaj wianuszek. Jajka położyłam te, no bo akurat tu mam i tak trochę mi się wydaje, że do zająca pasuje, ale to tak, no w sumie tak, bo to jest siwy kolor i to tak może ujdzie, ale równie dobrze mogą być zwykłe jajka z, wy-, z wytłaczanki położone białe, żeby zachować te kolory i ten taki spokój. Ym, tak. Tutaj troszeczkę dynamiki daje te, ten kolor zielony tych patyków, ale moim zdaniem to nie przeszkadza, też to fajnie wygląda. Tak, także widzicie, dekorację i można podlać, będzie stała, nie ma problemu. A dyngus tutaj oczywiście nam nie będzie raczej zielony, ale to też fajnie wygląda taki brązowo, bo wtedy będzie moim zdaniem za zielono. No ale jeżeli ktoś preferuje to, no to można tam sobie go od czasu do czasu wymienić na dyngus, jak już wypuści z listkami. To jest ta dekoracja, mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli tak, to proszę łapkę do góry. Subskrybujcie mój kanał. Bardzo mnie to cieszy, że pomalutku mój malutki kanał rośnie. I komentujcie, na pewno odpowiem. Pa, pa!